Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam pana profesora Grochmalskiego. Mam tutaj bardzo długie przedstawienie pana profesora, ale może pan profesor mnie zwolni, jeśli tylko takie zasadnicze rzeczy podam. Analityk bezpieczeństwa międzynarodowego, geopolityk, geostrateg, założyciel i pierwszy dyrektor Instytutu Studiów Strategicznych Akademii Sztuki Wojennej, założyciel i kierownik zespołu do spraw strategiczno-militarnych Federacji Rosyjskiej w Centrum Badań nad Bezpieczeństwem Akademii Sztuki Wojennej, stworzył i kierował zespołem analityczno-prognostycznym, który wypracował własną metodologię badań prognostycznych na potrzeby M O N i Sejmowej Komisji Obronnej. Przygotował raport Suwerenność i racja stanu Polski w perspektywie dwa tysiące dwudziestego piątego, scenariusza, a także poszerzone międzynarodowe wydania raportu National Security Forecast. Twórca koncepcji geopolitycznej Euroazji Centralnej, współtwórca koncepcji geopolityki opartej na sztucznej inteligencji, a także nowego paradygmatu bezpieczeństwa związanego z, koreli- z korelacją między rozwojem sztucznej inteligencji a bezpieczeństwem człowieka. Jeśli pan profesor pozwoli, to na tym zakończę przedstawianie barwnej sylwetki pana profesora. Jeśli pan profesor będzie tak uprzejmy, uprzejmie proszę o zabranie głosu i wypowiedzenie się na temat geopolityki Putina, agresji Rosji na Ukrainie. Mam nadzieję, że, że tutaj też w pana wystąpieniu pojawią się wątki polemiczne. Dziękuję, dziękuję uprzejmie.
Oczywiście,
Ma pan profesor oczywiście wybór, albo na siedząco, albo na stojąco. Katedra jest również do pana profesora dyspozycji. O, oddaję głos, panie profesorze.
panie profesorze, szanowni państwo, jedna refleksja na samym początku. No, należałem do tej, tej, tego grona analityków, którzy po pierwsze uznawali, że będzie to wielkoskalowa wojna, a po drugie, że Rosja ugrzęźnie na Ukrainie. Ilu takich ludzi było? Nie ma co na ten temat dyskutować. Znamy większość raportów zachodnich. Dominowało myślenie kategoriami Zachodu, a nie kategoriami myślenia charakterystycznymi dla rosyjskiej sztuki wojskowej, dla ich kultury strategicznej, stąd te kuriozalne błędy. Moje doświadczenie osobiste niewiele widać, ale to jest budynek, to jest pałac prezydencki Centrum Groznego. Byłem do końca w tym budynku podczas pierwszej wojny czeczeńskiej, no, czyli opuszczałem ten budynek po tym, jak Rosjanie uderzyli, użyli F A B tysiąc pięćset, aby zniszczyć ten budynek. Czyli mam swoje doświadczenie osobiste, bezpośrednie z funkcjonowania armii rosyjskiej, z refleksje dotyczące tego, w jaki sposób Rosja działa. Oczywiście to jeszcze czasy armii Gerasimowa.
Tutaj mamy do czynienia z, z początkiem myślenia z punktu widzenia strategii Federacji Rosyjskiej, aczkolwiek trzeba pamiętać, że pierwsza wojna czeczeńska wyznaczyła kierunek i było oczywiste z punktu widzenia analitycznego, że w perspektywie rozwoju Federacji Rosyjskiej pojawi się koncepcja czy typ przywódcy typu Putina. Zresztą punkt krytyczny w ewolucji Federacji Rosyjskiej to był właśnie dziewięćdziesiąty trzeci, czwarty. Później mamy próbę dojścia do władzy struktur siłowych w dziewięćdziesiątym szóstym, dziewięćdziesiątym dziewiątym, no i ostatecznie w roku dwa tysiące. Innymi słowy, Putin nie był jedyną opcją, która była wówczas rozpatrywana w strukturach siłowych. Był kolejną próbą, kolejnym podejściem, tym razem skutecznym. Z punktu widzenia, tutaj nie wiem, czy Państwo cokolwiek widzą, trzy zasadnicze tezy. Decydujące znaczenie putinowskiej geopolityce ma projekt odbudowy imperium. Przedstawię Wam elementy, które wskazują, że decydujące elementy tego systemu powstały już podczas pierwszej kadencji Putina jako prezydenta Federacji Rosyjskiej. W ocenie Federacji Rosyjskiej Polska i tak zwana przestrzeń historyczna, przestrzeń Trójmorza, ale także w tym wymiarze politycznym stanowi największe egzystencjalne zagrożenie dla istnienia Federacji Rosyjskiej, w związku z tym należy ten projekt zniszczyć. Takie były oceny analityków z otoczenia Putina. I kluczowa kwestia, która absolutnie widzę jest niezrozumiała. Putin nie jest idiotą, ma świadomość gigantycznej asymetryczności swojej sytuacji politycznej, gospodarczej, militarnej, dlatego stosuje jako element kluczowy swoich działań wszystko to, co się określa mianem wojen asymetrycznych. Rosjanie raczej nie używają określenia, określenia wojny hybrydowej. Jednym z kluczowych elementów tego typu działań jest wojna informacyjna czy wojna mentalna i ona jest w istocie prowadzona przeciwko Polsce w kategoriach wojny, a nie w kategoriach pewnych działań nękających praktycznie od końca dwa tysiące czwartego roku. Czyli w przypadku Polski mamy do czynienia ze strategicznym działaniem ze strony Federacji Rosyjskiej co najmniej od dwudziestu lat. Co najmniej. To jest jakby clue tego, co chcę powiedzieć. Otóż w czym problem? Musimy zrozumieć mentalność Rosjan. Rosja w całej swojej historii Nie doznała klęski porównywalnej do tego, co się stało z przesunięciem granic na kierunku zachodnim, czyli tym strategicznym, tym, który kosztował Rosję najwięcej strat, do pozycji z czternastego praktycznie wieku. Czyli cała historia ekspansji na kluczowym kierunku została wymazana w wyniku rozpadu Związku Sowieckiego. W kategoriach struktur siłowych był to potężny policzek. Podobnie nieco rzeczywiście jak w Niemczech twierdzono, że przecież Rosja nie przegrała wojny, ale w tym wymiarze geostrategicznym, geopolitycznym doznała koszmarnej klęski. Ta klęska obciążała struktury siłowe. To był ten jeden z elementów, który łączył ich w próbie dojścia do władzy. Jak powtarzam, dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty szósty. dziewięćdziesiąty szósty Jelcyn podpisał już decyzję oddającą służbom władzę nad Rosją. W ostatniej chwili podpisany dekret został zniszczony. No i dziewięćdziesiąty dziewiąty. Cała operacja Putin, nie ma sensu to opisywać. Wiele było podejść do tego, aby struktury siłowe odzyskały panowanie, a w zasadzie po raz pierwszy przejęły tak kluczową rolę w strategicznym znaczeniu, jeśli chodzi o Federację Rosyjską. W związku z tym mamy do czynienia z tym punktem krytycznym. To był ten imperatyw, który powodował, że szukano rozwiązania. My Rosję znamy, no właśnie tutaj nie, nie jestem w stanie pokazać Państwu, mogę odwrócić, żeby pokazać. Nie wiem, czy cokolwiek tu widać. To jest prawdziwa mapa, przed którą stał Putin i która była dylematem, strategicznym dylematem. Po rozpadzie Związku Sowieckiego dalszy rozpad Rosji został zatrzymany. Jeśli byście Państwo analizowali, jaka była wewnętrzna sytuacja w pierwszym okresie ekipy Jelcyna, to kluczem było opanowanie dalszego procesu dezintegracji Federacji Rosyjskiej. Ale ten proces nie został skutecznie powstrzymany. To, co było dla Putina po dojściu do władzy, po zamachu tak naprawdę, tutaj Brzeziński ma rację, że Putin dostał, doszedł do władzy na zasadzie zamachu wewnętrznego, podziału pewnego dealu, który został zawarty między familią a strukturami siłowymi i praktycznie ten model był realizowany do dwa tysiące pierwszego roku. Ale co się stało? Pierwsza, jeden z pierwszych dekretów, jaki Putin przyjmuje. Jeden z pierwszych. W zasadzie dekret przy, przygotowany, aby odpalić go w momencie, w którym Putin rozpoczyna władzę. Dekret numer osiemset czterdzieści dziewięć. Nikt o tym nie pisał. Lata mijały i nikt nie wiedział, co wtedy Rosja zrobiła, co struktury siłowe zrobiły. To jest dekret o pełnomocnym przedstawiciele, przedstawicielu prezydenta w okręgu federalnym.
Wyobraźcie sobie, że Putin zmienił całą wewnętrzną strukturę państwa, nie zmieniając konstytucji. Skomasował państwo. Podzielił państwo na potężne okręgi federalne. Na czele tych okręgów postawił generałów, swoich zaufanych ludzi. I oni zmasakrowali lokalne struktury. Po co on to robił? To był właśnie pierwszy etap przygotowania Rosji do wojny. Niezbędny i konieczny, aby Rosja była w stanie być wewnętrznie zintegrowana. trzynastego maja, rok dwa tysiące. Jeden z absolutnie pierwszych dekretów przygotowanych już dla Putina, nowa mapa Federacji Rosyjskiej. Zrobię taką wielką pętlę. Znacie obecną strukturę podziałów wojskowych okręgów? Zobaczycie, jak ona przystaje do mapy, którą wówczas Putin w roku dwa tysiące wprowadził w wymiarze geopolitycznym, geostrategicznym, przygotowując Rosję do wojny. W roku dwa tysiące, w maju. <laughs> To jest bardzo krótki dokument. Wyobraźcie sobie, że ten dokument tylnymi drzwiami wprowadził tą strukturę, bo nie ma dotąd żadnego dokumentu, który wprowadza ten podział. Jest tylko dokument, który nominuje przedstawicieli Putina na te okręgi. I to z tego dokumentu wynika, że taka struktura istnieje. Wygooglujcie sobie. To jest w tej chwili główna struktura administracyjna państwa. Jak ona funkcjonuje? No znów nie widać. Numer jeden. Centralny Okręg Federalny. Co to znaczy? No już z samej tej struktury widać, że jeśli, jeśli ktoś serce systemu, imperialnego systemu, buduje na Ukrainie, buduje na kierunku zachodnim, bez żadnej osłony strategicznej. Centralny okręg zawiera więcej niż jedną czwartą populacji. W kategoriach biznesowych jest to absolutne centrum całego systemu nerwowego imperialnej Rosji. No każdy z was wie, że są do wyboru dwie opcje. Quasi-demokratyczna i quasi-imperialna. Jeśli wybieramy opcję realnego imperium, to Ukraina musi mieć, to serce musi mieć po prostu ochronę, strategiczną ochronę. I tą strategiczną ochroną w koncepcji putinowskiej elity było zbudowanie centrum, do którego dołączona zostanie Białoruś i Ukraina. Łącznie będzie to około stu milionów populacji. Stąd już bardzo szybko zaczyna Putin narrację prowadzić o historycznej jedności Ukrainy i Białorusi. Gdybyśmy szukali istoty wszystkich późniejszych procesów, to tam na samym początku było zawarte to wszystko, co będzie później realizowane.
Jeśli nikt tego nie wiedział, to to świadczy o braku zrozumienia dla strategicznej kultury rosyjskiej i w ogóle nieczytania Rosji. Ogromna większość dyskusji toczy się w oparach absurdu. Wynika z tego, że większość nadal nie rozumie, w jaki sposób Rosja działa, jakimi celami się kieruje. To naprawdę nie jest żadna czarna magia. No na pewno nie kieruje się Clausewitzem. Jeśli już, to Jomini. Jomini stworzył strategię rosyjską, a nie, a nie Clausewitz. Mimo oczywiście istotnego udziału generalicji niemieckiej w budowie carskiej armii. To nie, nie ulega wątpliwości, ale fascynacja Jominim, stworzeniem pierwszej szkoły podstaw strategii rosyjskiej to jest rzeczywiście Jomini. Paradoksalnie Amerykanie też budowali swoje fundamenty strategii na Jomini. To jak w jakimś tam szerszym wymiarze rzeczywiście powoduje, że Amerykanie lepiej czytają strategię rosyjską od nas, od Europejczyków. Problem w tym, że my, nam nie wolno nie rozumieć Rosji, nam nie wolno próbować antycypować, przewidywać, prognozować działania. I to, co my dzisiaj robimy, to jest dokładnie realizacja rosyjskiego modelu, rosyjskiej strategii. Bo dla nich kluczowym elementem nie jest przygotowanie do wojny kinetycznej. Oni już z nami toczą wojnę i to toczą wojnę wielkowymiarową. Wymiar kinetyczny jest detalem, jest pewnym instrumentem. Oni zupełnie inaczej podchodzą do wojny. To, co przedstawił Stanom Zjednoczonym Putin, co zostało odebrane w sposób niewłaściwy w czasach prezydentury Obamy, ta jego strategia polegająca na tym, że on dał sygnał Rosji, że jeśli dojdzie do eskalacji, to Stany Zjednoczone uznają, że Rosja ma przewagę w przypadku Ukrainy, przewagę eskalacyjną i będą gotowi ustąpić. Pamiętajmy, tą ideę w wymiarze realnym realizował Biden. Niby reset, ale skutki wówczas podjętych decyzji, tak jak wcześniejszej. No, niedawno prezydent Clinton przepraszał za presję na Ukrainę związaną z oddaniem przez Ukrainę, Kazachstan, Białoruś broni atomowej. Przepraszał, bo widział skutki tych działań. No właśnie o to chodzi, że z Rosją trzeba planować na dwadzieścia trzydzieści lat do przodu. Nie wolno popełniać takich błędów. Gdyby nie ten błąd, nie byłoby wojny na Ukrainie. Bylibyśmy w zupełnie innej sytuacji. I dzisiaj rzeczywiście już jest zdecydowanie za późno, żeby rozumieć, jaką grę toczą Rosjanie. Ale nadal można próbować. Ja to próbuję od ponad dwudziestu lat.
żeby jednak spróbować rozumieć, jakie są reguły gry i nie działać zgodnie z ich planem, z ich koncepcją, nie wpisywać się w niego, tylko realizować własne cele strategiczne i przekonywać do nich. Wojna, którą Rosja toczy, rozpoczęła się, jak mówię, od momentu, kiedy po wydarzeniach ukraińskich Putin podjął pewne strategiczne decyzje. W wymiarze informacyjnym elementem tego było przyjęcie jako kluczowego święta, Święta Jedności Narodowej. W grudniu dwa tysiące czwartego roku to święto zostało wprowadzone, a ono pokazywało, że dla tych elit Polska będzie kluczem rzeczywiście do zdominowania tego obszaru i rozbicia zagrożenia potencjalnego odtworzenia owego scenariusza Trójmorza czy samodzielności geostrategicznej obszaru Europy Środkowej. Putin zna zasadniczych strategów i geopolityków zachodnich. Bardzo wielu Rosjan mówi Mackinderem, a Mackinder mówi, tutaj jest sens i przyszłość bezpieczeństwa europejskiego. I do dzisiaj większość w Polsce tego nie rozumie i do dzisiaj gramy przeciwko sobie. Gramy scenariusz rosyjski, jeśli chodzi o sytuację wewnętrzną w Polsce, ale także to, co wynika z tego, że nie rozumiemy. Nie przygotowujmy się do wojny kinetycznej, tylko reagujmy na wojnę, która się toczy z nami. Jeśli mamy świadomość, że Polska jest kluczem dla Rosji, to wynika z wielu analiz. Czytajmy ze zrozumieniem. To sytuacja, w której jesteśmy i pewne decyzje, które zapadają, nijak się mają do tego zagrożenia, do skali zagrożenia. Celem w tej chwili, kluczowym celem będzie głęboka destabilizacja Polski. Wymiar kinetyczny jest pewnego rodzaju silnym straszakiem. Także ten wymiar taktycznej broni atomowej, czyli Rosjanie zrealizowali rosyjski nuclear sharing, a my zostajemy bez parasola. Nasza sytuacja nie jest taka sama jak Niemiec zachodnich podczas zimnej wojny, bo Niemcy wschodnie nie były terenem wojny. Gdyby tak było, to rzeczywiście nasza sytuacja jest porównywalna. Nasza sytuacja jest gorsza niż sytuacja Niemiec zachodnich w okresie zimnej wojny. W związku z tym my żądajmy adekwatnych odpowiedzi natowskich. Nasza sytuacja jest dużo gorsza niż Niemiec zachodnich.
Powiedziałem, że pewne kluczowe elementy strategii Federacji Rosyjskiej zapadły podczas pierwszej kadencji Putina, ba, w pierwszym okresie pierwszej kadencji. Stopniowo je realizował. W dwa tysiące pierwszym roku Rosja przyjęła ustawę o rozszerzeniu albo wyeliminowaniu podmiotów z Federacji Rosyjskiej. Rzecz w tym, że w oparciu o ten dokument w dwa tysiące czternastym roku Krym jako terytorium został włączony do Federacji Rosyjskiej. Ten dokument zawierał ciekawy zapis, że podmiotem Federacji Rosyjskiej może być część lub państwo, które nie ma granicy z Federacją Rosyjską. Ten dokument nadal ma swoją moc prawną. I taka sytuacja była w przypadku Krymu. Mamy, może mało pamiętamy, ale Krym w pierwszej fazie został przyjęty właśnie jako okręg federalny. Jako nowy okręg federalny. Dopiero później został włączony, zdegradowany, jeśli chodzi o jego pozycję administracyjną. W dwa tysiące czternastym realizacja zapisów z dwa tysiące pierwszego roku. Toczy się cały czas spór, czy Putin jest reaktywny wobec sytuacji, czy on ma strategię. Ja wam przedstawiam pogląd, że istniała ta strategia, ona była czytelna, można było ją łatwo od-, zauważyć, rozpoznać. Nie było żadnych opracowań, żadnych. Ja nie dotarłem do żadnego opracowania, które by zwracał uwagę na ten cel strategiczny, jaki Putin sobie postawił. Z tego układu wynika jasno, że opcja wojny była najbardziej podstawowa, najbardziej oczywista. Prawdą jest, że trudno przewidzieć dynamikę wojny. Jest to najbardziej złożony byt analityczny. Dużo łatwiej jest rozpoznać pewne zagrożenia i przeciwdziałać przed wybuchem konfliktu. Zmieńmy optykę myślenia. Wojna kinetyczna dla Rosji nie jest kluczem. To zresztą widać też na Ukrainie. Putin wie, jaka jest dysproporcja czterdzieści do jednego między potencjałem Rosji a potencjałem Zachodu. Który ze strategów zdecydowałby się na wojnę przy takiej asymetrii? No, oczywistym jest, że kluczem działania Putina są wszystkie działania o charakterze asymetrycznym. Przypomnijmy sobie sytuację z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niemcy pięćdziesiąt pięć procent uzależnienia od gazu. Jedna trzecia zasobów strategicznych, jeśli chodzi o zbiorniki gazu w rękach Rosji.
Rafineria Schwedt w rękach Rosji. Czyli metodami niekinetycznymi przygotowanie strategicznej sytuacji dla Federacji Rosyjskiej. Które z państw było przygotowane do tego scenariusza? W jakimś stopniu Polska. W związku z tym dzisiaj, w tej chwili, jeśli obserwujemy całą narrację prowadzoną przez Federację Rosyjską, także jeśli chodzi o narrację atomową, kluczem jest wojna informacyjna, wojna mentalna, oddziaływanie na nas, a nie wojna kinetyczna. I na tym obszarze rozgrywa się pozycja Federacji Rosyjskiej i ewentualne szanse na dalsze funkcjonowanie tego państwa, bo problemem nie jest Putin. Usunięcie Putina nic nie zmieni. To jest tak rozbudowany system w tej chwili władzy, że zwykła rotacja, usunięcie, zabicie niewiele tu zmieni. Ja bym wam pokazał i przeanalizował wam wewnętrzną mapę, w jaki sposób pacyfikowane były poszczególne elementy, wewnętrzne elementy systemu rosyjskiego. Ale generał Iwaszow ma rację w tym piśmie, które skierował do Putina. Ta wojna rzeczywiście w dużym stopniu wynikała z tego, że ten reżim z wojny uczynił instrument komasacji społeczeństwa wokół władzy. Czyli wracamy do koncepcji Kennana, powtórka z historii. Być może warto przeczytać, co Kennan miał do powiedzenia na ten temat, ale powtarzam, chcemy uniknąć wojny kinetycznej, to wygrajmy wojnę informacyjną i wojnę mentalną. Bo to jest kluczem do ewentualnego, do ewentualnego zwycięstwa albo przegranej Federacji Rosyjskiej, pokonania Putina.
Dziękuję uprzejmie, panie profesorze, za bardzo ciekawy wykład. Obiecuję panu profesorowi, że w przyszłym roku, ponieważ zapraszam pana profesora już dzisiaj, czas będzie wydłużony, tyle ile pan profesor sobie będzie życzył. Natomiast dziękuję za te dość kontrowersyjne tezy strategiczne, które pan profesor był uprzejmy wygłosić bynajmniej na początku swojego wykładu. Mam nadzieję, że na ten temat podyskutujemy jeszcze w czasie debaty od godziny dziesiątej trzydzieści. Mam nadzieję, że pan profesor będzie z nami jeszcze do godziny jedenastej. Dobrze, dziękuję uprzejmie.